I proszę Państwa, już tu jest nasz gość, którego zapowiadałem już milion razy, ale wreszcie pojawił się w naszym programie. Pojawiło się ich dwóch, bo jest ze mną O S T R. Bardzo proszę, jest ze mną D J H M. Przez to są również z Wami. Witam Was serdecznie w moim programie.
Dzień dobry.
Siemanko, a...
Nie mogę podać ręki.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry panu.
Zepsuta ręka.
Przyszliście tutaj do mnie, żeby sobie ze mną porozmawiać o życiu, o dzikich zwierzętach, o planach na przyszłość, a przede wszystkim o płycie nowej.
<laughs> O.
Nowa płyta. Proszę bardzo, pokażmy ją.
Kurczę, szkoda, że się kochana nie dało dzisiaj z nami wziąć.
Szkoda, że mu się nie dało wbić siekiery na żywca dzisiaj, tak?
Nie, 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 no co ty.
Znaczy nie mógł przyjechać, bo myśmy nie mogli mu wyciągnąć tej siekiery z głowy i
Nigdy w życiu.
Aha.
musiał zostać.
Wiesz, nie no, nigdy w życiu bym mu siekiery nie wbił.
<laughs> Musiał zostać.
Jak to nie? A co to jest?
Ale, znaczy wiesz, to, to jest taka przenośna artystyczna nasza, znaczy na celu w ogóle dużo osób w sumie nie potrafi tego rozszyfrować, tej okładki, a ja może wytłumaczę, o co chodzi.
Aha.
Generalnie z tą okładką chodzi o to, że przez, przez yy, cierpienie i do celu, czyli przez, generalnie sztuka musi boleć, no. Prawdziwa sztuka musi boleć, dlatego yy, ten album to jest, jest o tym, o czym, o, co, co, jest o tym, co nas bolało przez ostatni rok, o tym, co się zmieniło na rynku przede wszystkim i o tym, co tak naprawdę zmieniły media i różne tam układy, które panują. Ja niestety się tam zbytnio w tym nie orientuję. Myślę, że dużo osób się w tym nie, nie łapie, dlatego, bo yy, to już w sumie nie jest nasza rzecz. Nasza rzecz to jest właśnie oto to dzieło razem z D J-em H M M, żeśmy pracowali nad tym w sumie przez ostatnie pół roku. Yy, w sumie może to krótko, może długo, ale nie można w sumie tutaj, no, powiedzieć, żeby, że żeśmy się...
Na szczęście słuchanie tej płyty nie boli.
No nie boli, całe szczęście. Znaczy, ja się cieszę, że wiesz, to było tylko pół roku, dlatego, bo ja jeszcze nie jestem tą płytą znudzony, jeszcze mogę jej słuchać, co mm, rokuję tym, że może się nauczę tekstów na pamięć wszystkich. Bo planuję, planujemy, zresztą będziemy mieli od jutra bity na winylu, więc y, do tej płyty, specjalnie do tej płyty też tłoczone, y, za co chcielibyśmy serdecznie podziękować y, Ju, nie no, Judycie z Red Bulla, bo właściwie to nie było tak ciężko powiedzieć, żeby tutaj Red Bull odgrywał jakiś rodzaj sponsoringu, dlatego, bo oni jednorazowo nam pomogli po prostu.
Naszym wspaniałym sponsorom.
Przyszli i powiedzieli, słuchajcie, macie dobry pomysł, oryginalny, yy, pomożemy wam to zrealizować. Wiadomo, że w dzisiejszym, w dzisiejszych czasach, kiedy artysta właściwie, no wiesz, musi raczej kombinować, jak tutaj, wiesz, w marcu zapłacić podatki, a tak to od pierwszego do pierwszego, wiesz, powiązać koniec z końcem, płacąc, wiesz, za mieszkanie i telefony yy, i różne takie inne opcje.
No to nie bywa jest historia, co? Rozmawialiśmy o tym kiedyś.
Yy, więc no, Centralnie, no ja powiem szczerze, że była to niesamowita rzecz i naprawdę jestem za to bardzo wdzięczny i mam nadzieję, że H M, H M wykorzysta to w sposób, znaczy ja wiem to, że H M to wykorzysta w sposób bardzo adekwatny do <laughs> pomocy, czyli no na maksa.
Należyty.
No i kurczę, no co, jednej rzeczy tylko na tej płycie brakuje, czego się nie dało, nie dało zrealizować. Miał być Kool G Rap na tej płycie i niestety cena, którą usłyszeliśmy za nagranie tego, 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 te, te, tego featuringu, no niestety była zaporowa i żeśmy się tego spodziewali, że jest to legenda hip-hopu i...
Nie znalazł się nikt, kto mógłby wesprzeć tą współpracę, tak?
Znaczy wiesz co, ja tutaj rozważałem to, żeby, wiesz, wy, wy, wyładować tą, znaczy wy, wywalić tą sumę całą z własnej kieszeni, dlatego, bo taka szansa nada się raz, jeżeli taki autorytet w ogóle, wiesz, stwierdza, że chce z tobą nagrać kawałek i że może to się odbyć,
Mhm.
To warto sprzedać dom.
jest to, <laughs> warto sprzedać dom, wiesz. E, była kwestia do przedyskutowania, ale z Marcinem stwierdziliśmy, że za tą cenę w sumie w tym momencie można by było na przykład poszukać Brother Ali, czy jakoś iść w stronę e, bardziej undergroundowych twórców, którzy niekoniecznie muszą być w Polsce znani.
Albo zaprosić orkiestrę symfoniczną.
E, no nie no, orkiestra symfoniczna, całe szczęście, wiesz, koledzy, koledzy po fachu zrobiliby to, wiesz, po znajomości, myślę, wiesz, tutaj od dawna sobie gramy na ślubach.
Składającą się ze stu osiemdziesięciu osób. Dobrze, momencik. Do, do naszej rozmowy e, bardzo konstruktywnej wrócimy sobie w następnej części. A teraz może zapowiedz swój teledysk, który promuje twój album.
Dobrze.
Ostatni, najnowszy.
A więc teledysk, nieoficjalna wersja jest Ywruk, oficjalna Odzyskamy hip-hop. W połączeniu dedykowane wiadomo komu, <laughs> wiadomo czemu, wiadomo <laughs> po co, więc...
Wiadomo po co. Zapraszamy. Dobrze, to był Ostry, słuchajcie, w przedszkolu. To jak to było z tym teledyskiem, może powiedz? Skąd ten pomysł?
A to był Bogusia pomysł.
I to wszystko.
Znaczy Boguś zrobił ten, znaczy wiesz, no, ja my się skupiamy na tym, na czym się znamy, czyli się znamy na muzyce, a Boguś się zna na teledyskach, więc my nie wymyślamy ani scenariuszy naszych teledysków, ani żadnych, po prostu nie mamy tej zajawki, wiesz, my się skupiamy, jesteśmy, jesteśmy, znaczy, nie, wiesz, po prostu jesteśmy, wiesz, no,
<laughs> To tylko ja jakiś dziwny jestem.
Na gotowe.
znaczy,
Nie, no dobrze, ale z drugiej strony ja nie robię całej płyty, ty zrobiłeś ją całą przy pomocy Hema, prawda?
znaczy, wiesz, no właśnie, no tutaj, wiesz, ja muszę się zająć bitami i rapem, przepraszam, MCingiem może tak, bo jestem ściśle, że używać hip-hop nazwy. I kurczę, H M jest odpowiedzialny za DJing tutaj i też e, wskazówki, zresztą generalnie konsultowane były teksty razem. H M zresztą bardzo dużo udział ma tutaj, jeżeli chodzi o podpowiadanie we flow w tekstach i tak dalej, ma jakieś tam e, na przykład, e, no tutaj mogę nawet powiedzieć co nie, e, mój świat nie kończy się na D, e, wsiadaj, je, e, na przykład takie łamanie i tak dalej, żeby bardziej słuchać perkusji i tak dalej, to są wszystko H M ma tutaj zasługi, które w, Postanowiłem, że wyciągnę z tego wnioski i chłopak mnie tutaj nauczył, dał, dał parę, parę, parę cennych uwag jako D J, no mimo tego, że nie rapuje, ale wiadomo, że, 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 że osoba, która nie rapuje, często może ci powiedzieć dużo więcej niż osoba, która rapuje, no.
Mimo że nie rapuje.
Przez to wiesz, o co chodzi. Ona, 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 ona mówi ci, co chciałaby naprawdę, wiesz, usłyszeć i e, jeżeli chodzi, tak, jeżeli, jeżeli się zna na hip-hopie, jeżeli w tym uczestniczy, no powiedzmy, no, jeżeli siedzimy w tym długo i przesłuchaliśmy ileś tam płyt i mamy jakiś tam gust, który się jeszcze pokrywa, jeżeli jeszcze konsultujemy nasze gusta z innymi osobami, które słuchają tego hip-hopu i wiemy, że te osoby słuchają, nie słuchają wybrednej, jakiejś tam, są, są wybredne i słuchają wybranej muzyki, to rzecz jasna, no wiadomo, że nasze gusta rost, do, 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 rosną poziomem do reszty gustów i właściwie często bywa tak, że idziesz do jakiegoś znajomego za, za autorytetem z nową płytą yy, i słuchacie powiedzmy tej płyty razem i dochodzicie razem do wniosku, że ona jest jednak zajebista, a w domu jednak wydawało ci się, że jest tylko fajna, nie?
Jest to w stanie zrobić obiektywnie? Mhm.
I to są takie, wiesz, no to są takie zależności, które kiedyś, w latach powiedzmy dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery, kiedy naprawdę no nie wiedzieliśmy, czym jest hip-hop i właściwie się uczyliśmy tego, poznawaliśmy tą kulturę.
Mhm.